Kobiety mają jasność, że żyjemy w świecie, który nie sprzyja kobietom, że żyjemy w świecie, który y, dla kobiet jest trudniejszy niż dla mężczyzn. Więc jeżeli wchodzimy w rolę rodziciel, rodzicielską z takim poczuciem, no to myślimy sobie, okej, ta asertywność będzie niezbędna. To rozpychanie się łokciami jest niezwykle potrzebnym narzędziem, no bo córka żyje w świecie, który jest dla niej e, trudnym e, miejscem. I jeśli będziemy zapominać właśnie o tym walorze e, nastawienia córeczki na to, żeby umiała współpracować, żeby widziała potrzeby innych dziewczynek, żeby umiała się z nimi dogadać, no to pozbawiamy ją niezbędnych w dorosłym życiu narzędzi i właśnie być może spowodujemy, że ona będzie taką wypaloną, przemęczoną osobą dorosłą. Ale patrząc w wyniki badań, wydaje się, że niestety ten trend wychowywania dzieci do rywalizacji raczej się pogłębia i że prawdopodobnie trudno będzie coś z tym zrobić.